Kochanie, zamknij oczy.
Nie.
Jak to nie? <laughs> Zamknij oczy!
Po co?
Bo mam dla ciebie prezent, który wybraliśmy razem z widzami.
Dobra, kupiłaś mi. Ciężki.
No, jest trochę ciężki.
A mogę otworzyć oczy?
<laughs> Możesz.
Cykam się.
To jest coś, co chciałeś dostać.
Czy to piesek?
Nie.
Dobra, żartowałem. Ty jesteś niepoważna.
Uzbieraliśmy tyle kasy z widzami, że udało nam się go kupić.
Nie! Nie!
Czemu ty tym tak miotasz, stary?
Nie! Dziękuję!
<laughs> Czyli podoba ci się?
Tak!
No, to widzowie zrobiliśmy dobrą robotę.
Mhm. Wpadnijcie do Wiki jej coś zostawić w takim wypadku, bo jest ukochana. Bardzo dziękuję. A będziesz grała ze mną?
Nie, nie umiem grać w gry.
A nauczę się?
Postaram się.
Dobra, jak chcecie, żeby Wika grała z nami w gry, to dajcie jeszcze komentarz, że gramy. Dziękuję.
<laughs> Jeez.